Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i bardzo się cieszę, że ze mną tutaj jesteście. I dzisiaj chciałam Wam zaproponować taką nową serię, która polegałaby na tym, że w takim wielkim skrócie, że w takich maksymalnie pięciominutowych odcinkach opowiadałabym fabułę, taką moją recenzję, oczywiście bezspoilerowo, miniserialów oraz filmów na Netflixie, które ostatnio obejrzałam i które według mnie są dobre i które by miały potencjał się komuś spodobać. Takich długich seriali, takich tasiemców raczej ich nie oglądam, także ich nie będę polecać, ale mówię, miniseriale i filmy właśnie bym chciała. No i ta seria oczywiście jest skierowana do wszystkich, ale myślę, że najbardziej na niej skorzystają osoby, które są takimi użytkownikami Netflixa i lubią sobie czasem coś wieczorem obejrzeć, ale mają, załóżmy, taki problem, żeby znaleźć coś takiego fajnego i wciągającego i po prostu spędzają godziny na scrollowaniu i finalnie się kończy to tak, że nic nie oglądają, bo już są tacy sfrustrowani, że nic nie znaleźli. Ja należę do tych osób czasem. Także jak na coś fajnego wpadnę i pomyślę, że to miałoby potencjał, żeby się komuś spodobać, to Wam będę tutaj polecać i nagrywać. Także możecie mi dać znać, co myślicie o tym całym pomyśle i czy po prostu będziecie zainteresowani, żeby takie odcinki oglądać. A ja już tak nie przedłużając przejdę do polecajki, do mojej recenzji i oceny, bezspoilerowo oczywiście wszystko, pierwszego miniserialu w tej serii. Jest to Fool Me Once, już mnie nie oszukasz. Jest to nowy serial z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na podstawie powieści Harlana Cobena. Już może oglądaliście jakieś takie seriale oparte właśnie na jego książkach. I generalnie właśnie jest to nowy serial i on znajduje się w tej takiej topce Netflixa. Jest chyba na ósmym miejscu albo dziesiątym, jak patrzyłam wczoraj. W każdym razie teraz jest taki dosyć znany, więc postanowiłam, że obejrzę i powiem Wam, że ten serial obejrzałam w dwa dni. I bezspoilerowo powiem Wam, oczymjest i może kogoś on zachęci do tego, żeby obejrzeć ten serial. I serial skupia się na Mai Stern, w którą wciela się Michelle Keegan i ona odgrywa rolę byłej oficer sił specjalnych. Ma męża, ma dziecko, małą dziewczynkę Lily. No i pewnego dnia wraca do domu z misji, niedługo potem ginie jej mąż Joe. Odbywa się pogrzeb. No i po tym pogrzebie przychodzi do niej przyjaciółka Rose, z tego co pamiętam, i daje jej taką ramkę, która wyświetla zdjęcia dowolne, tam zdjęcia rodzinne, ale ma zamieszczoną ukrytą kamerę. No i pewnego dnia Maja, oglądając nagrania z tej ukrytej kamery, bardzo zależy jej na bezpieczeństwie jej córki, widać, że bardzo się martwi o bezpieczeństwo swojej małej córki Lily. Przegląda nagrania i nagle widzi, jak jej zmarły mąż Joe jest na nagraniu i podchodzi do dziewczynki, podnosi ją i sadza ją sobie na kolana, następnie odwraca się, uśmiecha i odchodzi. No i Maja jest przerażona, nie wie, co się dzieje, bo no, uważała, że Joe nie żyje. No i potem dochodzi do różnych innych wniosków, ona grzebie w tej całej sprawie, przy tym wszystkim boi się o swoją córkę. Jednocześnie jest przesłuchiwana przez policję, a w miarę oglądania serialu poznajemy coraz to nowych bohaterów, którzy są jakoś zamieszani w tą sprawę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o samą fabułę, bo nie chcę Wam tutaj nic zaspoilerować, ale powiem Wam właśnie, że ja serial obejrzałam w dwa dni i był naprawdę taki wciągający i był ciekawy, było bardzo dużo zwrotów akcji.
Bardzo podobała mi się w ogóle Michelle Keegan w swojej roli jako Maya Stern. Ona jako taka mama po wojsku, po bardzo ciężkich doświadczeniach, po bardzo ciężkich przeżyciach i po decyzji, którą podjęła i za którą potem przyjdzie jej płacić mm, po prostu bardzo takimi ciężkimi przeżyciami emocjonalnymi. Tam ją dręczą wyrzuty sumienia, ona się bardzo często budzi w nocy. Wydaje jej się, że widzi ciągle różne sceny, po prostu przeżywa pewne wydarzenia ciągle na nowo. I Michelle Keegan w swojej roli odgrywa kobietę taką bardzo impulsywną, taką bardzo, można powiedzieć, natarczywą, która nie odpuszcza, która jest bardzo zdeterminowana, bardzo się boi o życie swojej córki. Ona działa kompletnie pod wpływem impulsu i po prostu dla widza, który ją ogląda, jest taka bardzo przekonująca. Także gra aktorska tutaj naprawdę głównej bohaterki jest super, ale tak w ogóle innych aktorów też, naprawdę. Tam gra takich dwójka policjantów, starszego oraz młodszego. No i ten starszy to jest taki starszy policjant z takimi zasadami, który jest taki bardzo zdyscyplinowany, który jest odpowiedzialny, który tak ściśle przestrzega wszystkich zasad, jest taki bardzo poukładany, jest takim trochę mrukiem, ale jest to taki policjant, którego bardzo da się polubić. No i potem zostaje mu przydzielony partner, też na wskutek pewnych okoliczności, na wskutek musu. Zostaje przydzielony mu partner taki młodszy, taki rozrośnięty, taki śmieszny, zabawny. Zupełnie się różnią, ale właśnie ta relacja między nimi jest no, bardzo miła, naprawdę. Taka po prostu bardzo przyjemna, fajna, śmiesznie się ją ogląda. I kolejna bardzo dobra gra aktorska jest to rola aktorki, która wciela się w mamę Joe'ego, zmarłego męża Mai Stern. Naprawdę, ona gra taką głowę takiej rodziny. Ich rodzina właśnie jest bardzo bogata. Ona stoi na czele, tak pilnuje wszystkich tajemnic <laughs> rodowych, że tak to ujmę, ale taką swoją rolą takiej zimnej arystokratki naprawdę też trafia do widza. Także mamy przekrój takich przeróżnych, naprawdę bardzo barwnych postaci i to, co jest takie najbardziej przekonujące i to, co najbardziej trafia do widza, to właśnie to, że każda z tych postaci jest taka bardzo wyrazista i ta rola, którą oni odgrywają, jest naprawdę bardzo dobrze zagrana i można się naprawdę wciągnąć w tą całą historię. Kolejnym dobrym aspektem tego serialu jest montaż i w ogóle też ujęcia i muzyka. Ja w ogóle zaczęłam bardzo dużą uwagę przykuwać ostatnio w filmach i w serialach do muzyki, jak to, jak muzyka w ogóle wpływa na mój odbiór filmu. I zaczęłam się skupiać na tym też, jak muzyka potrafi manipulować moimi uczuciami i moimi emocjami i przeżyciami w trakcie oglądania, załóżmy, filmu czy tam serialu. I właśnie muzyka w tym serialu była naprawdę bardzo dobra, w takich, wiecie, wolniejszych momentach, takich, mm, gdzie były jakieś rozmowy, dialogi między bohaterami, ta muzyka była taka spokojniejsza, a w takich momentach, gdzie akcja ruszała albo gdzie zaraz miało się coś stać, muzyka nam to sygnalizowała albo trzymała w napięciu i to było naprawdę super. Ja właśnie bardzo lubię to, jak muzyka tak wpływa na mnie, albo trzyma mnie w napięciu, albo sprawia, że mam taki dreszcz emocji, albo się boję. Naprawdę bardzo to lubię i tutaj ta muzyka naprawdę była bardzo dopracowana. Fabuła i całe rozwiązanie akcji, finał w ogóle jest świetny, naprawdę bardzo trzyma i ja siedziałam tak. <laughs> No to jest naprawdę niesamowite, ale no, że to jest na podstawie książki, no to mogę powiedzieć to, że scenariusz był bardzo dobrze napisany i nie czytałam książki, także nie będę się do niej odnosić i nie wiem, na ile to jest zbieżne z książką, ale naprawdę bardzo dobra fabuła, bardzo dobry scenariusz, bardzo dobre dialogi między bohaterami. One nie były sztuczne, były naprawdę takie autentyczne i prawdziwe. I naprawdę byłam taka trzymana po prostu w napięciu. Także podsumowując, dla mnie na ogromny, duży plus bardzo dobry scenariusz, bardzo dobre dialogi, świetna gra aktorska, no fabuła naprawdę super, ujęcia, muzyka super. Ponadto było bardzo dużo plot twistów w tym serialu, ale jakby nie było czegoś takiego, że było ich takie nagromadzenie, że nie wiemy aż co się dzieje, tylko to było naprawdę takie zrównoważone i takie wymiarowane. No naprawdę super serial, moim zdaniem, i może to nie był najlepszy serial, jaki widziałam w życiu, jakby umówmy się. Były seriale, które mnie jeszcze bardziej tam wciągały, ale był to serial, który obejrzałam w dwa dni, był naprawdę dla mnie bardzo ciekawy. I to jest też taki serial moim zdaniem idealny po takim ciężkim dniu nauki czy pracy, bo to nie jest serial, wiecie, taki bardzo jakiś brutalny, jakiś z takimi scenami kontrowersyjnymi, czy takie, które bardzo siadają na psychikę. To był serial, który trzymał w napięciu, który tam jakiś dreszczyk emocji wzbudzał, to jest w ogóle dreszczowiec kryminał, ale on nie jest taki obciążający i moim zdaniem dlatego właśnie to jest taki dobry wybór, bo jednocześnie mimo, że y, ma dużo plot twistów i mimo, że jest morderstwo w tle, tutaj ukryte kamery i tam się bardzo dużo rzeczy dzieje, to ten serial jest taki przyjemny po prostu do obejrzenia. I ja serial bym oceniła na takie cztery na pięć, cztery i pół na pięć gwiazdki, bo mówię, to nie jest najlepszy serial, jaki w życiu widziałam i raczej do niego nie będę chyba wracać, ale generalnie serial mi się podobał, naprawdę taka bardzo fajna odskocznia. Także polecam wszystkim, żeby sobie obejrzeć, zobaczyć. Mówię, jakby te seriale i filmy, które ja będę polecać, no to wiadomo, że nie każdemu podpasują, bo każdy ma inny gust. Ale jeżeli lubicie kryminały, jeżeli lubicie dreszczowca, a jeżeli nie macie ochoty na coś takiego mega męczącego, czy siadającego na psychę, czy brutalnego, to wydaje mi się, że ten miniserial Fool Me Once, już mnie nie oszukasz, będzie idealny dla Was do obejrzenia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać, co Wy ostatnio oglądaliście na Netflixie, albo czy już ten serial widzieliście. Jeżeli macie mi coś do polecenia, co jest na Netflixie, to możecie mi pisać na dole w komentarzach, albo jeśli chcielibyście usłyszeć taką moją opinię na temat danego filmu i miniserialu. Ja bardzo chętnie opowiem, zrecenzuję, obejrzę. I co? I mam nadzieję, że u Was wszystko jest dobrze. Możecie też mi napisać. I do kolejnego. Cześć!